Hey, waya. Hey, hey.
Wow, świetny trik, mały Rocky.
Ha.
Uczysz małego Rockiego, jak latać?
Hey, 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 hey. What? Huh?
O nie, wygląda na to, że ktoś potrzebuje pomocy. Lepiej to sprawdź, Karl.
Uh-huh. Uh-huh.
O, Bobby i Tom Holownik łowią ryby. Czy to rekiny? Karl, musisz uratować Bobiego.
Uh-huh. Ha ha. Ha ha. Huh. Hmm. Wahaha. Hmm. Balaba, balaba.
Zobaczcie, rekiny gonią Bobiego w tę stronę.
Ah, yamanama. Oh, alaba yagana. Ah, yama.
To chyba nie podziała, Karl.
Huh.
Zgadza się, musisz dostać się na wodę.
Balaba. Inato. Ya.
Tak jest! Dalej, superciężarówko!
Ah.
Te rekiny w ogóle cię nie słyszą.
Ah, yamanama. Uh-huh.
Didi boo. Ah. Malemaya. Balina. Malimao.
Ha, piłka do nogi? Co wy planujecie? Tak, trafiłeś go!
Ha.
O, o. Tak jest, a macie! Bobby, nie musisz już uciekać. O nie, most się zamyka. Bobby zaraz w niego wpłynie. Tom, jedź szybko do mostu i ostrzeż Bobiego.
Wow.
Superciężarówko, masz teraz tylko jedną szansę. O, całe szczęście, nic mu nie jest.
Namayana. Banano.
Haha, nie bój się, Tom, to tylko zabawka.
Oh. Ha ha.
Ups.
Huh?
Ktoś potrzebuje superciężarówki. Jedźmy!
Uh-huh. Uh-huh.
Skuter Chad i trzy dzieciaczki bawią się w piratów na plaży. Zadaniem dzieciaczków jest odnalezienie trzech skarbów, które Chad ukrył gdzieś na plaży. O, to Chad! Niestety dzieciaczki bardzo boją się pirata ducha i nie mogą odnaleźć skarbów.
Hashin.
Pomożesz im, Karl?
Uh-huh. Balaba, balaba. Huh.
Tak jest, ruszajmy na przygodę!
Ayababa.
O nie, to ten pirat duch!
Huh? Huh. Ah, yamanu.
Chyba musimy zmienić taktykę.
Uh-huh. Ba ba ba.
Ha, to może być dobry pomysł.
Yaba. Mm-hmm.
Tak jest, superciężarówka wie, jak poradzić sobie z tym piratem.
Hey.
Dzieciaczki, szybko wjeżdżajcie. Będziecie ukryte za tą kurtyną. Wow, ale to było super! Tak jest, mamy już pierwszy skarb. I już mamy drugą skrzynię. Świetna robota. Została tylko jeszcze jedna skrzynia. O nie, pirat duch zobaczył, gdzie są dzieciaczki. On nam nie pozwoli zabrać tej skrzyni.
Ah, yamano.
I co zrobimy teraz?
Hmm. Ha ha ha. Uh-huh.
Superciężarówko, co robisz?
Ano mo yobobo?
Aha, chcesz go zahipnotyzować?
Oh. Mm-hmm. Ha ha.
Tak, mamy ostatnią skrzynię! I nasz duch pirat wpadł do wody!
Ha ha. Uh-huh.
Wow, tylko spójrzcie na tą kolekcję! A w środku są lody! Tak! Ależ to była świetna zabawa!
Na baba. Kaba.
Cześć, Karl. Cześć, Carrie.
Well.
Testujesz nowy koktajl owocowy na Karlu?
Huh. What? Yeah, hey. Uh-huh.
On musi być przepyszny.
Hmm. Ho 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 ho. Oh.
Ktoś potrzebuje twojej pomocy, Karl.
Mm-hmm. Uh-huh.
Szybko!
Oh. Huh.
Tam jest Janis i wygląda na przerażoną. Dlaczego? O nie, coś jest nie tak z tą karuzelą. Zobacz, jak ona się rusza. O mój Boże, tam są samochodziki. Jeżeli koło się przewróci, spadnie na Janis. To będzie tragedia. Super ciężarówko, do akcji!
Ha ha. Ha ha.
Wow, jaki tu tłok! Ledwo cokolwiek widać. Tam jest Janis. Musisz się do niej przedostać, superciężarówko.
Yeah, hey.
Z drogi, jedziemy na pomoc. Ona zamarła ze strachu. Janis, posłuchaj, superciężarówka już tu jest, żeby ci pomóc. Z tym kołem jest coraz gorzej. Superciężarówko, zrób coś!
Uh-huh.
Jesteś super młotem.
Uh-huh. Hey, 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 hey.
Dobrze, superciężarówko, do akcji!
Uh-huh. Mm-hmm.
Pchaj, supermłocie, pchaj!
Hey, hey. Oh. Huh? Oh. Hey, hey. Hey.
Uda ci się, dalej! O, udało się! Janis, całe szczęście, że jesteś okej. Supermłocie, czy wszystko z tobą okej? O mój Boże, to jest trzęsienie ziemi. Nasze koło diabelskie znowu zaczęło się ruszać.
Hmm. Uh-huh.
Janis, superciężarówka potrzebuje twojej pomocy.
Mm-hmm. Uh-huh.
Musisz wszystkich uspokoić.
Kuchugo.
Dobra robota, teraz wszyscy cię słuchają. To przez to, że podstawa się rusza, to dlatego może się przewrócić. Superciężarówko, użyj swojego gadżetu!
Huh. Uh-huh.
Szybciutko, tam wciąż są dzieciaczki.
Oh. Huh? Oh.
Udało się!
Mhm.
Wszyscy są tobie bardzo wdzięczni, superciężarówko.
Hey.
Dobra robota, superciężarówko. Teraz w nagrodę możesz napić się tego przepysznego soczku. Na zdrowie, przyjaciele! Wow!
Hey.
Haha, wszystko w porządku, Walter? Uczyłeś ich nowych triczków, Karl?
Mhm.
Wow, ale salto!
Aha. Hey.
Coś dzieje się w mieście. Lepiej szybko to sprawdź.
Mhm.
O nie, to jakiś potwór! Karl, musisz coś zrobić!
Oh. Mhm. Mm?
Ten potwór wszedł na diabelski młyn.
Hmm. Ha. Hey. Hey.
Szybko, on chce uciec!
Oh.
Tak, to jest czas, żeby się transformować!
Hey.
Haha, mamy cię! Wow! Jesteś aresztowany! Tak, to jest przebrany Jerry.
Aha.
Poznaję go po śmiechu.
Uh-huh. Huh?
Ta bańka zaraz się zderzy i pęknie. Superciężarówko, musisz go uratować od upadku. Teraz, superciężarówko! Oh! Juhu! Jerry, musisz zająć miejsce na końcu kolejki. Hej, Massimo! Hej, Karl! To idealny dzień na grę w piłkę na plaży.
Hmm? Ha. Hmm.
Wow, mamy tutaj poważną grę.
Oh.
Ktoś potrzebuje twojej pomocy, Karl. Szybko wracajmy do bazy.
Uh-huh. Ha. Mm-hmm.
To rakieta Rocky i Baby Rocky. Wyglądają na przerażonych. Co oni tam widzą? O nie, to kombajn Babs. Leci przyczepiona do balonów z helem. Jest bardzo wysoko. Może zderzyć się z wieżą kontrolną. Karl, ona potrzebuje twojej pomocy. Superciężarówka już tu jest. Zaraz, zaraz, czy ona nie ma na sobie kostiumu astronauty? Chciałeś pomóc jej polecieć na księżyc dzięki tym balonom? O nie, ta antena zaraz spadnie, a nasz kombajn odlatuje coraz dalej. Rocky, uciekaj stamtąd! On chyba zamarzł ze strachu. Karl, będziesz się transformował?
Super chwytak? Myślisz, że go dosięgniesz?
Hmm.
Rocky, tam jest zbyt niebezpiecznie. Zatrzymaj się! O nie!
Huh.
Tak, super ciężarówko, udało się!
Ha. Hmm. Oh. Oh.
Okej, teraz sprowadźmy nasz kombajn na ziemię.
Uh-huh. Huh.
Tylko jak to zrobimy?
Hey. Hey, hey. Oh. Ha ha.
Czy to laser? Super ciężarówko, tylko bądź ostrożny. Wow, ta metoda faktycznie działa.
Hey, hey. Hey, hey. Ha ha ha.
Kolejna misja wzorowo wykonana. Trzeba przyznać, że ten pomysł z balonami nie był najlepszym sposobem na dolecienie na księżyc.
Ha.
Kto wie, może kiedyś tam polecisz, Babs?